No widzowie, na dzisiejszym odcinku sobie otworzymy ym, dziesięć, yy, sorry widzu, potem pogramy, sobie otworzymy dziesięć tych ym, mega skrzynek, bo już są te darmowe, dobiliśmy. Ym, tutaj jak możecie zobaczyć. Yy, halo? Aha, już tego nawet nie ma. Ale no, dobiliśmy. O, tu jest taka ankieta i dobiliśmy to. Więc udało nam się, wy widzowie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, suba na tym kanale, żeby żaden film was nie ominął. I też otworzymy sobie dziesięć star dropów w tym karnecie na moim głównym koncie i zobaczymy, co nam wydropy, więc taki opening będzie dosyć duży, bo w sumie to, to jest mega O P, ale no star dropy, no jak star dropy, ale zobaczymy, co jest lepsze. Chyba dziesięć tych rzeczy, ale dobra. Otwieramy. Już z grubej rury wjeżdżamy. Tutaj mm, internet robi swoje. Mm. Nie, dobra, widzowie, widzimy się po cięciu, bo ja mam jakieś problemy z internetem. Dobra, jestem już, widzowie. No i mamy ym, te skrzyneczki. Otwieramy pierwszą. I... Dobra, jestem. Mam nadzieję, że już nie będzie tych ym, problemów. I otwieramy dwanaście. Ej, dobra, widzowie, dwanaście to chyba dużo. Screena robimy. Otwieramy jedenaście, dziesięć, dziewięć, tysiąc aż. Dobra, widzowie, świeci się. To może być jakiś dobry skinek. Otwieramy. Ja jestem, widzowie, chyba w jakimś ósmym niebie. Ja to chciałem kupić. Ja mówiłem na tym filmie, że ją kupię za rok, ale dobra, wyposażamy. Nie, no dobra. Z tych skrzynek już może wypaść wszystko tam dziwnego, ale... O P. Dobra, widzowie, wszystko to screenujemy. Jeszcze fajny mm, spray, ikona gracza, emotka i też ikona gracza i lemonet w ogóle. Dobra, otwieramy drugą, dziewięć. No, tutaj już dziewięć to pewnie nic nie będzie. No, jakieś tam spraye, emoteczki i coś takiego. Ej, fajny spray w ogóle. dziesięć, ej, dobra. O, dobra, świeci się. Dobra, ja nie patrzę i otwieram oczy za trzy, cztery.
Nie, widzowie, to jest chyba najlepszy drop w moim życiu, tak szczerze. Wyposażamy. Nie no, jeszcze ta emotka. Jeszcze taki spray. Ej, to widzowie, ja chyba nie żartuję, to jest najlepszy drop w moim życiu, mi się wydaje nawet. Ale nie wiem, mega dobry. Jak ja nigdy nie miałem takiego dropu, ja nie mogę. Ej, widz-, ja nawet... Wy nie wiecie, widzowie, jak ja się cieszę. Jakby ja nie mam słów. Teraz tutaj mogą być lipne rzeczy. O, fajna skrzynka. Otwieramy. Dziewiątka. Od razu się świeci. Dobra, zamykam oczy. Otwieram za trzy, cztery. Nie no, chyba to jest jakiś żart. Nie no, to... Żart, tak? Nie no, widzowie... Nie wiem, na-, prawie najlepsze hiperdoładowanie w grze. Nie, ja mam, widzowie, dosyć. Jeszcze taka emoteczka. Jakby... Dobra, to jest najlepszy drop w moim życiu. Nie no, znowu się świeci, no. Co to, Colette? Dobra, skin. On się, on w sumie on mi się podoba, ale tani jest, więc nie najlepiej. Ale to w sumie dobrze, bo chyba bym <laughs> już zemdlał. Fajna emoteczka. Dobra, nie wiem ile, nie liczę już tego. Dziewięć, pyk, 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 pyk. Ale fajna emoteczka i dwieście kredytów, dobra. Szkoda, że nie zbiera mi się na tą Juju. Dobra, dziewięć znowu. Dobra, speedrun. Pyk. Już nic nie ma i to by było ty- na tyle. Ale jakby mega mocny drop, widzowie. Ultra mocny. Ja nie wiem, co będzie na moim ym, drugim i trzecim koncie, ale jakby mam dosyć. Klikamy sobie nowi i do Colette. Mamy hiperdoładowanie. Ile ja mam monet w ogóle? Nie, widzowie, to ja nie mam słów. Ogólnie i jakby, no. Tutaj na Majka tego skina. Nie, no ja nie wytrzymam chyba. Robię, żeby się losowało. Z tych trzech. Jeszcze emoteczka do tego skina. A, zabiorę zamiast tej. Nie, mam dosyć, widzowie. Do kogo ja jeszcze tam skina trafiłem? Yy, do Shelly, do Shelly, do Shelly. On, widzowie, kosztuje normalnie dwieście gemów. Nie, ja... Nie wiem. Dobra, też robię losowanie, tylko żeby te słabe skinki się nie losowały. Pyk, pyk.
I może te, ale ten niech będzie. Dobra. I ten też. Dobra, niech się losują te skinki, ale jakby naprawdę ja, ja nie wiem, może każdy ma taki dobry drop, czy coś, jakby nie wiem, no nie wiem, no. Ja po prostu nie wiem. Jakaś też ten spray fajny, halloweenowy. Dzisiaj sobie ustawiam halloweenowe rzeczy, bo jak ja to nagrywam, to w ogóle jest Halloween dzisiaj. Wy to widzicie po Halloween, ale ja to nagrywam w Halloween. Dobra. Czy to jest jeszcze coś halloweenowego? A nie wiem, w sumie niech będzie tak. Ten SpongeBob może zamiast ym, tego. Ym, albo tego. Nie wiem, niech będzie zamiast tego. Emotki też. Nie, ja widzowie... Nie wiem, jakby... No, nie wiem. Ja mam dość tego skina, ja mam. Ja nie mogę, ja chyba w to nie wierzę. Za dwieście gemów mam... Nie no. Nie wiem, jakby... No. Tutaj tego skinka sobie zmienimy na tego. Znaczy emotkę. A spray dostałem? No oczywiście, że tak. Ej, czy ja mam dwa spraye do Shelly? Ej, no mam dwa. Ten jest lepszy. Nie no. Jeszcze błyskotki tyle mam na kolejnego skina. Ja nie mogę. Y, mam dosyć. Dobra, ja już... Dobra. Uznam, że tego nie było ogólnie, bo jakby ja ledwo co ja żyję teraz w tej chwili. Ale no dobra, otwieramy te star, te star dropy. Bardzo rzadki, speedrunujemy to, bo a w ogóle dzisiaj miałem dwa mityki. To speedrunujemy, bo pewnie i tak ym, jakieś słabe dropy będą. Jak będzie legenda, to nie wiem nawet. Ale tutaj jakieś rzadkie, bardzo rzadkie, jakaś emotka do Bustera, błyskotki i ostatni, bardzo rzadki. Dobra. Ale jakby ten drop, to on oddaje wszystko. Dobra, widzowie, kupujemy jeszcze te dwa. Wiem, że to jest mega drogie, ale może będzie warto. Dziewiątka. Sześć, pięć, cztery, dobra, nic nie ma. Czy ja w ogóle chyba to wszystko trafiłem, czy nie? Dziewiątka. Speedrun. No okej, no zmarnowałem osiemdziesiąt gemów, ale dobra, widzowie, to jakby nie mam słów, i tak kupię tą ofertę za sześćdziesiąt złotych tutaj dzisiaj. Więc jakby nie mamy słów, widzowie, i Możecie napisać w komentarzach ja, ym, ten, co wy mieliście, jaki drop. Ja jeszcze sobie obejrzę to nagranie i zobaczę tak dokładniej, co tam trafiłem i sobie ym, to wszystko wyposażę, ale w sumie emotki to teraz możemy wyposażyć na filmie. Ten pajączek mi się podoba. Tylko ile ja mam tych halloweenowych skinów? Nawet nie wiedziałem, że tego mam. Znaczy nie skinów, tylko emotek. W sumie skinów też mam mega dużo halloweenowych. Ja nie mogę, widzowie. Zostawię w sumie to do bóla. O jać. Ja nie wiem. Tak dobry drop. Ja widzowie za chwilę będę nagrywał, że otwieram na twoim drugim i trzecim koncie, to wtedy jak ja nie mam tam wszystkich zadymiarzy, to nie wiem, to ja nie wytrzymam. A może lepiej, żebym dzisiaj tego nie nagrywał, bo, bo jeszcze nie wiem, będę za szczęśliwy czy coś, nie wiem. Dobra, w sumie to było głupie, będę nagrywał. Dobra, jeszcze co my trafiliśmy? Tego kotła, ym, tego nietoperka obok ym, kotła, kocioła, nie wiem jak to się wymienia, ym, tego pająka, chyba tego, tą dynię taką dziwną i tą skrzynkę tutaj. Nie wiem, widzowie, szkoda, że tylko mogę dwie emotki. Jakbym mógł więcej, to bym wybrał... Oj, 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 ja bym, ja bym wybrał chyba, nie wiem, jakby było pięć, to ja bym wybrał tyle tych fajnych emoteczek. Ale niestety można tylko dwie. Ale trudno, wybiorę jakieś takie. A z wami się żegnam, widzowie. To był oficjalnie mój najlepszy drop w życiu. I trzymajcie się, do zobaczenia. No i elo!